Cześć, dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam ciut dłuższy materiał, a dłuższy z tego względu, że naprawa będzie dotyczyć nie jednego, a dwóch sprzętów dostarczonych przez jednego z handlarzy, który po prostu nabył komputery po zalaniu celem sprawdzenia, czy będą nadawały się one jedynie na części, czy może jednak uda się postawić je na nogi i uruchomić na tyle, aby może mogły posłużyć jeszcze komuś. Dlatego też nie będę tutaj owijał w bawełnę, tylko przejdziemy od razu do rzeczy. Ja po prostu wydobywam płytę główną, robię oględziny w przypadku obu tych sprzętów. Zaraz potem, po przeprowadzeniu takich wstępnych właśnie oględzin, czyszczę wszystkie elementy posiadające korozję, ponieważ oba te sprzęty są po zalaniu. Ponownie, tak jak na poprzednich moich materiałach tego typu, wszystkie elementy, które są mocno skorodowane, wymieniam. Natomiast później dopiero, jeżeli już potencjalnie wszystkie takie na pierwszy rzut oka widoczne uszkodzenia usunę, przechodzę do próby uruchomienia sprzętu. No i jeżeli ona się nie powiedzie, to dopiero wtedy zaczynam mierzyć. Tak jest łatwiej, prościej, szybciej. No jest to sprawdzona metoda. A ów dostarczone sprzęty, bo tego jeszcze nie powiedziałem, są to retinki 13-calowe z 2015 roku. Moim zdaniem jedne z lepszych sprzętów, dostępnych naprawdę całkiem przystępnych pieniądzach na tę chwilę. Pomimo tego, że moim zdaniem skromnym są one o wiele lepsze niż późniejsze modele 2016, 17 i tak dalej. Także tym bardziej zależy mi na tym, aby sprzęty te uruchomić i przywrócić do funkcjonowania, ponieważ po prostu osobiście sam uważam je za bardziej opłacalne na tę chwilę sprzęty, które naprawdę warto posiadać. Natomiast w przypadku pierwszego testowanego komputera okazuje się, że te wszystkie zabrudzenia widoczne podczas oględzin były tylko powierzchowne i udało się usunąć, wyczyścić po prostu bardzo szybko. Natomiast korozja dopadła rzeczywiście kondensator widoczny teraz na ekranie, dlatego ja go po prostu wymieniam na kolejny. Aczkolwiek pady w tranzystorze znajdujące się zaraz nad nim też wyglądają podejrzanie, dlatego ten tranzystor również zdejmiemy i odświeżymy te połączenia, aby mieć pewność, że wszystko będzie działać jak należy. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe elementy tego komputerka, to tak jak powiedziałem, po prostu szczota ściera i większość zabrudzeń udało się usunąć, natomiast korozji jako takiej więcej już tutaj nie było. Także pomimo tego, że wyglądał nieciekawie, okazało się, że sama naprawa nie była zbyt skomplikowana. No i mamy to, komputer wystartował, uruchomił się prawidłowo, natomiast niestety nie udało mi się zalogować do systemu, korzystając z wbudowanej klawiatury. Dlatego też na szczęście na podorędziu miałem tutaj w pobliżu drugą klawiaturkę na USB, tak aby można było prawidłowo wpisać to hasło, no i sprawdzić, co z tą klawiaturą budowaną, ale skoro komputer jest po zalaniu, to można się domyśleć, co z nią będzie. Także po przeprowadzeniu klasycznego już testu widać od razu, że jeden z przycisków, wiązka przewodząca jednego z przycisków jest po prostu zwarta i jakby Ten przycisk jest cały czas w cudzysłowie wciśnięty. Dlatego też klawiaturę po prostu trzeba będzie wymienić. Ja sobie oczywiście szybko później podłączyłem klawiaturę drugą bezpośrednio do płyty głównej, co potwierdziło jakby moje przypuszczenia. Także klawiaturka do wymiany. Na szczęście płyta główna jest teraz już w 100% sprawna. Oczywiście po takiej naprawie sprawdzeniu podlegają również wszystkie porty USB, złącza Thunderbolt oraz pozostałe peryferyjne elementy, takie jak głośniki, mikrofon, etc., etc. Natomiast to już poza kadrem. No i nie marnując czasu, bierzemy się za kolejny komputerek. Już po pierwszych oględzinach widać, że tutaj będzie zdecydowanie więcej roboty, że te uszkodzenia są o wiele bardziej poważne, no i będzie tutaj trochę lutowania i czyszczenia również. Dlatego też nie będę Was zanudzał już więcej moim gadaniem. No i ponownie uruchamiamy kącik muzyczny, a ja tymczasem zapraszam Was do oglądania nagrania z tej naprawy.
Do you remember how it used to be? Do you remember how it used to be? I've been searching, I've been searching. Do you remember how it used to be? Do you remember how it used to be? I've been searching, I've been searching. Oh, that feeling for so long, but it's gone, it's gone. Oh, that feeling for so long. I've been searching, I've been searching. I've been searching, I've been searching. I've been searching, I've been searching. I've been searching, I've been searching.
No i naprawa zakończona, wszystkie ogniska korozji wyczyszczone oraz przelutowane. Gniazdo LVDS, gniazdo tak naprawdę DisplayPort w tym przypadku zostało również wymienione. Jak się okazało, taśma matrycy również wymagała wymiany, także to zostało zrobione już poza nagraniem. No i przetestujmy komputer, zobaczmy, czy wszystko działa. I tym razem klawiatura działa jak należy, jak również bateria widać, że ładuje się poprawnie i ma całkiem niezłą pojemność. Także teraz pozostaje jeszcze sprawdzić tylko głośniczki i mikrofony. Oba porty USB, złącze HDMI, jak również oba porty Thunderbolt, co jest oczywiście bardzo istotne. No i jak się okazuje, nie jest to koniec naprawy, z tego względu, że jak widzicie na ekranie, niestety, ale mikrofon również nie funkcjonuje. Samo gniazdo zostało wyczyszczone gruntownie, także no obawiam się, że również mikrofon będzie do wymiany, aczkolwiek jest to drobnostka, cała reszta działa prawidłowo, także no jeszcze parę minut i komputer będzie gotowy. No i to by było na tyle w tym odcinku. Także nowych widzów zapraszam do subskrybowania tego kanału, a stałych bywalców na kolejne materiały. Na razie i do następnego.